Siema Ludziska, z tej strony Azura, to jest w kolejnym filmiku. Witam was w takim innym filmiku, mianowicie dzisiaj pokażę wam moją transformację, remont mojego pokoju i dekorację jego i tak dalej, i zmianę ogółem. Tak. Mimo że jestem zadowolona z tego, jak wygląda mój pokój, to nie byłam jeszcze aż tak zadowolona, aby go właśnie pokazać i zrobić room tour, dlatego żadnego room touru na tym kanale nie było. I stwierdziłam, że zrobię taki dopiero, jak właśnie zrobię remont, ponieważ wiedziałam, że w tym roku będę chciała robić właśnie remont e, mojego pokoju, więc stwierdziłam, że poczekam, aż w końcu będzie jakiś sensowny moment, aby to nagrać. Dwie najważniejsze rzeczy, jeżeli chodzi o mój pokój i mnie, to jest to, że po pierwsze jestem osobą, która lubi zbierać rzeczy i lubi je kolekcjonować i ma tego dużo i, i lubi to pokazywać, dlatego wszystko jest na wierzchu. Po drugie, pokazywać jakby siebie poprzez to, co jest w moim pokoju, więc jakbym miała mieć białe ściany i po prostu nie mieć żadnych plakatów, zdjęć, obrazów czy cokolwiek, to bym zaświrowała. Ponieważ jak widać, ja lubię coś takiego mieć, że tylko się ktoś wejdzie, kto mnie jeszcze nie zna albo już zna trochę, po prostu wejdzie i takie widzi, okej, lubi taką muzykę, okej, lubi czytać mangi, okej, mangozjeb. Tylko problem jest w tym, że mój pokój jest chyba za mały jak na moje właśnie zainteresowania, więc to wszystko, co jest na wierzchu, jest trochę tak nawciskane tutaj, ale jednocześnie mi się to podoba, lubię, jak jest tak nawalone jakby, ale też jednocześnie trochę mało miejsca tutaj jest, więc przydałoby się remont, <laughs> po prostu. Jako że jeszcze z tego domu nie planuję się wyprowadzić, to postaram się tym razem udekorować go tak, jak właśnie najbardziej jakbym chciała, aby była wreszcie zadowolona z tego e, pokoju oraz aby był praktyczny. Wiadomo, studia jeszcze z tego nie zrobię, bo jest za mało, ale chociaż żeby mi było wygodniej właśnie nagrywać i na ten kanał, i na mój inny, gdzie nagrywam figurki, więc aby tam też było wygodniej oraz żeby było mi wygodniej ogółem robić tam różne te moje rzeczy, więc miejsce, gdzie, gdzie bym mogła dać swoje rzeczy na cosplay, miejsce, gdzie mogła dać swoje rzeczy na makijaż, który też służy mi do cosplayu, i w sumie tylko do cosplayu, e, oraz rzeczy właśnie do tam te farby, wszystkie pędzle i tak dalej, te właśnie tego typu pierdoły, które są dla mnie ważnymi pierdołami. <laughs> Także właśnie wczoraj wreszcie z mamą wykombinowałyśmy mniej więcej, co chcemy zrobić, mianowicie chciałabym mieć biurko, takie z Ikei, to gdzie jest podnoszone, ponieważ mi się to przyda właśnie do nagrywania, ponieważ ja nagrywam let's playe, ale też czasami chcę zrobić coś na siedząco, a coś na, na stojąco, więc mi się przyda takie podnoszone biurko na tą korbkę, ponieważ jest tańsze, a tak. Potem obok biurka będzie taki... Yy, yy, nie, co? Po tej ścianie <laughs> e, planujemy dać szafę, to będzie szafa na wymiar, więc taka, że wszystko mi się tam zmieści, wszystkie te pudła, ponieważ wszystkie, jak widzicie, mam dużo pudeł. Mam z tym problem, <laughs> ponieważ ja lubię wszystko segregować sobie do pudeł i właśnie chciałam i tak pudło, koszyki i tak dalej, więc sobie tam dam je albo na górę, albo na dół i tam wiadomo, dam też wszystkie ubrania i wszystkie tam tam inne pierdoły. Mimo że już parę razy segregowałam moje rzeczy i tam już wyrzucałam niepotrzebne, to chyba jeszcze raz to zrobię przed remontem, aby się pozbyć nie, niepotrzebnych mi rzeczy, takich naprawdę niepotrzebnych, żeby potem mi było łatwiej to wszystko układać do nowych mebli oraz żeby właśnie tego było trochę mniej, ale to właśnie zobaczę, więc no. Także zobaczymy, jak to wyjdzie.
Zanim jednak przejdę do dalszej części filmu, to tu macie pokazane, jak mniej więcej czasami wygląda mój pokój, kiedy jakby normalnie z niego użytkowuję, o, jak wygląda, kiedy coś tworzę, jak jest po prostu, no, wszystko jest porozwalane, ponieważ właśnie ja mam dużo zainteresowań, więc jak zabiorę się za coś, tworzenie czegoś, to od razu to jest po prostu na, rozwalone na całym pokoju, bo nie ma tego gdzie indziej dać, więc tak to mi wygląda. I pierwszym krokiem ogółem to było to, aby meble, które właśnie miałam, to ogółem te meble miałam chyba już przez większość mojego życia jakby w tym pokoju i te meble mieliśmy komu właśnie oddać, więc pierwszym krokiem było właśnie odczepienie wszystkich plakatów i innych tych rzeczy i naklejek z właśnie mebli. Głównie z właśnie oraz wyciągnięcie rzeczy z szafy oraz tej szafki jakby z półkami i ogółem ciuchami obok mojego biurka, ponieważ tego pierwsze, jako pierwsze się pozby-, pozbyliśmy. Przy okazji właśnie mówiłam, poserwowałam parę te wszystkie moje rzeczy, rzeczy, jakie miałam i niektóre wyrzuciłam. Także to, co miałam na przykład, właśnie to jest moja półka z mojego biurka. Więc tam jest masa tego i to w sumie teraz wygląda o wiele lepiej, jak teraz sobie patrzę do mojej tej nowej. Więc nie wyrzuciłam, większość po prostu po-, zrobiłam porządek, ponieważ miałam tam dużo paragonów, jakichś innych pierdół i długopisów i w ogóle jak, czego, czego ja tam nie miałam. <laughs> Ponieważ pod oknem miałam taką właśnie szafkę z szufladami, gdzie miałam różne te wszystkie rzeczy, tak głównie takie bardziej na makijaż artystyczny, bym powiedziała, w sensie do tworzenia, papierowe rzeczy i tak dalej. I ile razy jeszcze powiem w tym filmie rzeczy, nie wiem. I potem nadszedł czas, aby właśnie wyciągnąć wszystkie ubrania i nawet tam, gdzie miałam ubrania, miałam jakieś pudła i książki, mangi, które miałam sprzedać i niektóre sprzedałam. I jakieś inne rzeczy to tam też nie miałam, ponieważ nie miałam gdzie dać, więc no, więc fajnie. <laughs> Więc tak, jeden <laughs> wielki bałagan. Także potem było trzeba właśnie te wszystkie ubrania. Ubrania chyba daliśmy potem do właśnie szaf rodziców. A natomiast do tej wielkiej torby dałam moje płyty oraz gry oraz to, co miałam ogółem w szafie, na dole szafy oraz właśnie to, co miałam na tej, tej półce, z tam, gdzie była moja wieża. Ponieważ ten, nie wiem ile dokładnie zajął nam ten remont, chyba z dwa tygodnie? Coś takiego, nie wiem. Akurat to zaczęliśmy jakoś na początku albo pod koniec września, więc właściwie było zabawnie, jak kiedy przychodzili nauczyciele i tak za, za każdym jakby za każdą ich wizytą coś się zmieniało w tym pokoju. <laughs> I nie, ja wcale nie mam problemu z pudłami. <laughs> A oczywiście mało nie było wypadków podczas sprzątania. No cóż. Myślenia to się jeszcze przyda, się nie pozbędę. Ponieważ jako crafter, czy co, jakkolwiek to nazwać, wszystko mi się przyda kiedyś do stworzenia czegoś. Więc tego się na bank nie pozbędę. Tak samo będzie przy, przy ubraniach, ponieważ jako cosplayer zawsze mi się przyda jakieś ubranie na postać, więc za bardzo będę, nie będę miała łatwości, będę jak co? Nie będę miała łatwości pozbycia się jakichś tam ubrań, więc Świetnie widzę tą, re tą reorganizację. O Boże święty, co z tego wyjdzie, to ja nie wiem. Oby coś dobrego. O. Jak widzicie, tak, tutaj właśnie jest moja mini jatta, którą zrobiłam, ponieważ jak nie wiem, kto z was wie, ale ja też mam kanał z figurkami L S Pet Shop, czyli takie małe, fajne, plastikowe, słodkie figurki, zwierzątka i tak dalej. I właśnie ja lubię stworzyć do nich scenerię, scenografię, ponieważ lubię nagrywać z nimi filmiki i takie miniaturowe mebelki. Ogółem zawsze lubiłam robić takie miniaturowe mebelki. I no cóż, tego to też, mimo że to jest małe i jest o wiele mniej zajmuje miejsca niż na przykład gdy robiła to dla lalek Barbie, ponieważ było o wiele większe, to tak czy siak zajmuje to niestety dużo miejsca. Well shit. Zebrałem miało być, miały być pianki, ale w obu były kartony. W połowie, no ale były kartony. Jak? I jeszcze do tego są wymieszane, gdzie filc, jest tam jeszcze pianka, a gdzie była pianka, jeszcze jest, jest jeszcze filc. Azura, co ty robiłaś, kiedy to robiłaś? Czyli co ty robiłaś, czemu tak zrobiłaś, czemu tak wyszło? Tak, ten cały mech i te wszystkie kamienie i patyki i, i mech i jeszcze więcej mchu, tak, to też do scenografii, do tych figurek. <laughs> Ja powinnam mieć cały jeden pokój, tak jak Mariah Elizabeth powinna mieć jeden cały pokój, tylko na takie właśnie rzeczy do tworzenia. I to już właśnie się pozbyliśmy tych moich, tych mebli i tak, dużo mam strasznie tych pudeł, o Boże święty. Tak, tutaj właśnie mój tata właśnie składał mi meble, które właśnie skupiliśmy. To jeszcze ja dokręcałam właśnie szuflady, ponieważ ich, tata nie chciał ich najpierw dokręcać, żeby je najpierw dać do pokoju, wtedy dokręcić i tam dawać rzeczy, ale to już było tak późno, że już po prostu chciałyśmy z mamą jak najszybciej dać tam już te rzeczy do tych szuflad. Także sama po prostu wzięłam i dokręciłam, wzięłam wiertarkę i dokręciłam te szuflady, aby już mieć, można byłoby coś dawać do nich, ponieważ po prostu trzeba było to wszystko już posprzątać, ogarnąć, bo to już za długo jakby tak leżało i dałam sobie kartki, a po prostu zwykłe kartki białe, aby jednak nie brudziło mi się, ponieważ już po paru razach jak coś tam schowałam do tych szuflad, to już mi się brudziło. A ja mam tak, że dlatego nie lubię białych właśnie mebli, no ale inaczej nie dało się, bo tak to była każda innego koloru, bo nie było wszystkiego z koloru czarnego, a biurko i tak chciałam być białe. Więc już wolałam wszystko pójść białe, oprócz szafy i półek. Teraz nadszedł czas na moją świętość całego pokoju, czyli... Świętość, tak się mówi? Nie wiem, czyli moją właśnie komodę... Yy, komodę? Regał. I tak jak widzicie, to są właśnie moje nowe meble i mój, te, co właśnie będą na tej stronie, czyli biurko i właśnie tam te, te szuflady wszystkie oraz komody. Też moje zainteresowania, jakby, rzeczy z zainteresowaniami i teraz trzeba to wszystko pociągać, ponieważ ten regał teraz idzie do dużego, do salonu, ponieważ tutaj trzeba będzie dać komodę, aby na drugą stronę będzie można na przykład miejsce na szafę. <laughs> Tak. <laughs> To było śmieszne kombinowanie, ale w sumie podobało mi się. Więc to był remont, właściwie ciężko, ciężko mi mówić na to, to, na to remont, ponieważ jak myślę remont, to myślę, że zmienianie koloru ścian i tak dalej, ale ja się uparłam, aby nie zmieniać koloru ścian oraz to nie byłoby samo malowanie, ponieważ jak zobaczycie później, to jak ściągnęłam plakaty, to w niektórych miejscach odpadła sama farba, w niektórych odpadła e, gładź, także by trzeba było wszystko ściągać i by musiało być naprawdę dużo roboty oraz jeszcze więcej by pieniędzy na to wyszło, a na cóż nie było stać, żeby właśnie jeszcze robić właśnie z ścianami porządek, więc zrobiliśmy po prostu porządek z meblami i ogółem jakby wszystkim, wszystkim tylko nie ścianami. To jest właśnie jedna z moich figurek i to jest mój custom, czyli figurka zrobiona na właśnie postaci Sangwoo.
Tak. I to właśnie te niektóre rzeczy na cosplay miałam właśnie w salonie u szafie, w szafie rodziców, więc dlatego moja mama też tak bardzo chciała, abym się już jakby wyniosła z jej szafy i miała te wszystkie moje rzeczy na cosplay głównie właśnie w moim pokoju. Nawet moje peruki się zmieściły, ponieważ wiadomo, tutaj pokazano to, jak mniej więcej to robiłam. E, tak od razu jakby jak kiedy już te meble były, to od razu jak to robiłam, to porządek z tym, ale potem wiadomo, po nagraniu i tak robiłam, jeszcze było parę dni, gdzie siedziałam, jakoś inaczej segregowałam to wszystko, aby wszystko miało swój sens. No i przyszedł czas na tą ścianę i na początku wiem, że bardzo się uparłam i nie chciałam tego ściągać, ponieważ byłam dumna w sumie z tego, jak wyszły te plakaty, jak to fajnie wyglądało, mi się podobało, ale jednocześnie chciałam już bardziej porządek zrobić i bardziej dać więcej fandomów, aniżeli zespołów. I bardziej miałam też plakaty dużo z konwentu, więc też je chciałam tam dać. Teraz miałam, miałam powtórkę z rozrywki, ponieważ kiedy te plakaty chyba dwa albo trzy lata temu już dawałam, to właściwie też siedziałam chyba do pierwszej w nocy i, i je ściągałam, więc tutaj była, była w sumie podobnie. Jak widzicie, to ja dawałam te plakaty na taśmę dwustronną, więc dużo gładzi i farby i gładzi właśnie. I niestety zeszło, więc był problem. <laughs> Ale o to się nie martwiłam, ponieważ ja wiedziałam, że tak czy siak nawet właściwie nie byłoby sensu dawać nowej ściany i robić porządek ze ścianami, ponieważ tak czy siak całe ściany bym miała i będę mieć i mam <laughs> w plakatach, więc nie ma sensu, ponieważ ja nie lubię mieć gołą ścianę. Dla mnie to jest po prostu takie niekomfortowe i ja wolę mieć tak nawalone właśnie różnymi plakatami. Także tak, na razie prezentuje się mój pokój, ale słyszę echo jak na razie, bo ta ściana jest całkowicie pusta. Prawie. Nie wiem, jak długi jest wyszedł ten film, prawdopodobnie długi, mimo tego, że właściwie to jest mały pokój i niby wydawałoby się, że mało być to do roboty, a jednak jest tutaj masa rzeczy i jak na razie właśnie mam gotowe wszystkie meble, wszystko jest na swoim miejscu. Jedyne, co teraz muszę zrobić, to bardziej dekoracja oraz organiz- or- or- organizacja moich rzeczy. Więc myślę, że to będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Może jeszcze na koniec wam to pokażę, jak to właściwie mniej więcej wygląda, kiedy już to ogarnęłam. Zrobię jeszcze tutaj room tour z tego filmu, ogólnie z tego pokoju zrobię wam room tour, gdzie dokładnie pokażę wam, jak to wszystko wygląda, kiedy już wszystko sobie ogarnę, gdzie wszystko już będzie miało na pewno swoje miejsce na sto procent. Oraz zapraszam was na kolejną część, bo myślę, że to już było za dużo na ten jeden filmik, na drugą jakby część tego filmu. Mianowicie to będzie już moja dekoracja pokoju, czyli dawanie plakatów, jakichś tam moich wszystkich łapaczów snów i takie inne te kubki, mangi, pierdoły, różne te wszystkie te rzeczy, które właściwie chcę jako dać moją dekorację jakby pokoju, czyli właściwie głównie taki fandomowy staw, ponieważ głównie są to rzeczy z anime, z gier i z seriali oraz z zespołów. Także no. <laughs>